Wierzysz w cuda tej nocy, gdy spoczywasz w śnie? Matka Boża z Lourdes, pełna miłości i miłosierdzia, może dokonać uzdrowienia, którego tak bardzo pragniesz. Tysiące wiernych na całym świecie doświadczyło niezwykłych łask za jej wstawiennictwem. Dziś może być Twoja kolej. Czy wierzysz w moc wiary? Ta noc może stać się nocą Twojego uzdrowienia. Matka Boża z Lourdes, święta cudów i odnowy, pragnie dotknąć Twojego życia, przynosząc ulgę, pokój i odnowę Twojemu ciału, umysłowi i duszy. Tysiące wiernych doświadczyło niewytłumaczalnych uzdrowień dzięki jej matczynej opiece. Zostań z nami do końca tej modlitwy, otwórz swoje serce i módl się z wiarą, a niepokalana Dziewica Maryja może zdziałać w Twoim życiu to, co wydaje się niemożliwe. Ta potężna modlitwa o uzdrowienie i uwolnienie wzywa Matkę Bożą z Lourdes, by zesłała swoje łaski na wszystkie choroby ciała, umysłu i duszy. Włączamy w nią fragmenty Pisma Świętego oraz wezwania świętych cudotwórców, prosząc o przywrócenie zdrowia, Bożą ochronę i łaskę przyjęcia woli Bożej. Jeśli potrzebujesz cudu, módl się z wiarą, zostaw swoje imię w komentarzach i udostępnij tę modlitwę, aby dotarła do innych, którzy również potrzebują wsparcia. Matka Boża z Lourdes może odmienić Twoje życie. Modlitwa do Matki Bożej z Lourdes o uzdrowienie fizyczne, psychiczne i duchowe. O Najświętsza Maryjo, Dziewico, Matko Boża z Lourdes, Matko Miłosierdzia i Uzdrowicielko chorych. Przychodzę do Ciebie z pokorą i ufnością, prosząc o Twoją pomoc i wstawiennictwo. Ty, która objawiłaś się świętej Bernadecie w grocie Massabielle i sprawiłaś, że z ziemi wytrysnęło cudowne źródło uzdrowienia, wylej teraz na mnie błogosławione wody Twojego współczucia i miłości. Droga Matko, przedstawiam Ci wszystkie moje bóle i choroby, te, które obciążają moje ciało, umysł i duszę. Wiem, że jesteś bezpiecznym schronieniem dla strapionych i nadzieją dla cierpiących. Wstawiaj się za mną u swojego Syna, Jezusa, boskiego lekarza, aby dzięki Jego łasce moje zdrowie zostało przywrócone, jeśli taka jest wola Pana. Udziel mi uzdrowienia fizycznego, uwalniając mnie od wszelkiego zła, które dotyka mojego ciała. Niech Twój matczyny wzrok spocznie na każdej komórce, każdym organie i każdej ranie, przywracając je do pełni zdrowia z czystością i siłą Twojej obecności. Matko Boża z Lourdes, Pocieszycielko cierpiących, przyjdź także, by uzdrowić mój umysł i ducha. Rozprosz niepokój, lęk, smutek i zwątpienie, które zaciemniają moje serce. Wzmacniaj mnie światłem wiary, odnów moją nadzieję i obdarz mnie siłą, by z odwagą i ufnością podążać ścieżkami Bożych zamysłów.
Niepokalana Dziewico, Matko Zbawiciela, połóż swoje święte ręce na mnie i na wszystkich chorych, którzy dziś wzywają Twojego wstawiennictwa. Przedstaw nasze prośby swojemu Synowi i swoim matczynym sercem przyjmij nasze cierpienia, przemieniając je w źródła łaski, odnowy i zbawienia. Prośba o umocnienie wiary. O słodka i błogosławiona Maryjo, Matko Zbawiciela i schronienie strapionych, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc o łaskę niezachwianej wiary. Ty, która objawiłaś się pokornej Bernadecie i ukazałaś tajemnicę Bożej miłości, umocnij mnie w ufności do Pana, abym nigdy nie zwątpił w Jego dobroć, nawet wśród prób życia. Gdy moja wiara słabnie, moje serce się niepokoi, a dusza drży w obliczu burz, odnawiam przed Tobą moje oddanie i składam moje życie pod Twoje miłosierne spojrzenie. Wzmocnij moją wiarę, o Matko, abym mógł wierzyć w moc modlitwy, w nieskończoną dobroć Boga i w pewność, że On troszczy się o mnie w każdym momencie. Obdarz mnie łaską pełnego zaufania opatrzności Bożej, abym nie ulegał lękowi, wątpliwościom ani niepewności, lecz by moje serce pozostało zakotwiczone w nadziei płynącej z niebios. Naucz mnie czekać z cierpliwością, modlić się z żarliwością i poddawać się woli Pana, który wszystko czyni dla mojego dobra. Matko Dobroci, wstawiaj się za mną i za wszystkimi, którzy dziś czują się słabi w wierze. Niech żadne cierpienie, żaden niepokój ani utrapienie nie oddzielą nas od pewności, że Bóg jest Ojcem, który w swojej nieskończonej miłości podtrzymuje nas, prowadzi i wzmacnia. Wierzę, Najświętsza Matko, ale pomnóż moją wiarę. Ufam Panu, ale naucz mnie ufać jeszcze bardziej. Zanim jeszcze zobaczę cuda, które Bóg działa w moim życiu, chwalę Cię i błogosławię, bo wiem, że już działasz na moją korzyść. Matko Boża z Lourdes, nadziejo chorych i pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeśli wierzysz, że Matka Boża z Lourdes może zdziałać cuda w Twoim życiu, zostaw Amen w komentarzach, polub ten film i udostępnij go tym, którzy potrzebują błogosławieństwa. Niech Bóg i Matka Boża z Lourdes obficie Cię błogosławią. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, podziel się nimi z kimś, kto dziś potrzebuje nadziei. Może to ktoś bliski, może ktoś, kto od dawna milczy, a może ktoś, kto czeka na taki cichy szept nieba. Niech ta modlitwa, ten tekst, ta chwila refleksji stanie się światłem dla tych, którzy błąkają się w ciemności. Z serca dziękuję. Z modlitwą. Brat Balenty.